Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotuję składaną pizzę na tortilli. Do przepisu potrzebujemy dwie pieczarki pokrojone i podduszone ze szczyptą soli, kilka plasterków dowolnej wędliny, u mnie salami, garść pokrojonej papryki w kosteczkę, garść sera żółtego, może być również w plasterkach, ketchup bądź sos do pizzy, tortilla, oregano, coś do cięcia, coś do smarowania. Naszą tortillę nacinamy, ale tylko do połowy, w ten oto sposób. Następnie całość smarujemy ketchupem bądź sosem do pizzy. I wykładamy nasze składniki. Paprykę. I ser. Całość oprószamy oregano. I składamy raz, dwa i trzy. I powstał nam taki oto trójkąt. Musimy go teraz podpiec. Można to zrobić na patelni lub grillu elektrycznym. Więc ja wkładam do nagrzanego grilla elektrycznego na około 2-3 minuty. Wyciągamy naszą tortillę. I przekrawamy. Smacznego.